Cześć przyjacielu, jestem właśnie po 4 dniach festiwalu Wibracje. Niesamowity czas, piękni ludzie, piękna energia, piękne wydarzenia i temat cały czas dotyczący tego, jak bardzo jesteś żywy, jak bardzo możesz być żywy w tym momencie, czuć ziemię pod swoimi stopami, oddychać, oddychać głęboko przez całe ciało, tak żeby być w pełni naenergetyzowanym, w pełni gotowym do życia i w pełni żyjącym, kiedy płynie przez ciebie energia. Jestem teraz na przestrzeni właśnie, gdzie te niesamowite wydarzenia się działy, wydarzały. Ludzie, uśmiechy, synchroniczności, niesamowite spotkania, procesy, które gdzieś się zazębiały z innymi i oczyszczały. I to, jak wszyscy po prostu płyniemy, rośniemy i wzrastamy. I jest to cudowne, jest to niesamowite i jest to cudowną drogą do tego, jak wzrastamy, jak tworzymy nową ziemię ludzi, po prostu obserwując tych ludzi, widząc czym emanują, kim są, co się dzieje. Jesteśmy naprawdę na dobrej drodze do nowej ziemi, a nawet mogę powiedzieć, ona już jest. Spotykamy się tutaj i to jest krok za krokiem po prostu coraz bardziej, coraz bardziej realizujemy to. Wdrażamy i tym żyjemy już tak naprawdę teraz, bo tak postanowiliśmy. Oddech nas po prostu energetyzuje, łączy energię chi z jedzenia wraz z chi z powietrza, tworzy to energię życiową. Energię życiową, która jest odczuciem witalności w ciele, która jest przepływem życia, która jest energetycznością całego ciała, a zatem jakością życia tego momentu, ile czujesz w sobie życia. Jeżeli czujesz w sobie życie, jeżeli czujesz przepływ, to możesz wtedy tworzyć życie, jakiego chcesz. Bo masz energię po prostu na to, bo tak płynie, bo możesz i zadbać i o ziemię, i o każdy inny aspekt siebie, o realizację, o przyjemność, o realizowanie siebie w miłości, o ekspresję, o radość, o przepływ, o flow, o po prostu tu i teraz, takie płynięcie z życiem. Dziękuję za ten czas.
Dziękuję za wszystko, co prowadzi do więcej, do bardziej życia. Czuję ziemię pod stopami, czuję ciało, czuję przepływ, czuję energię, czuję oddech. Czuję się dobrze. Dzięki.